Dlaczego Zespół Szkół Technicznych w Jaśle to wybór dla tych, którzy chcą zrobić karierę w wymarzonym zawodzie?
Bo współpracujemy z firmami, które chętnie zatrudniają naszych uczniów.
Bo szkolimy kadry pod kątem konkretnych firm.
Bo uczymy w kierunkach innowacyjnych.
Wybór szkoły to rodzaj inwestycji, której celem jest osiągnięcie zysku. W tym przypadku zyskiem jest wiedza, umiejętności praktyczne, kwalifikacje zawodowe oraz matura, dająca możliwość kontynuowania nauki na studiach. Zespół Szkół Technicznych w Jaśle mocno stawia na naukę kierunków informatycznych. Zapotrzebowanie na programistów stale rośnie, a branża I T ciągle zmienia się i potrzebuje nowych specjalistów. Dlatego pomysłem dyrekcji szkoły było rozszerzenie kierunku informatycznego o klasę tworzenia gier komputerowych i e-sportową. Tym samym Z S T jest jedyną szkołą w regionie posiadającą własną drużynę e-sportową. Szkoła dostosowuje wszystkie kierunki nauczania do potrzeb rynku pracy. Tak jak w przypadku technika pojazdów samochodowych czy technika elektryka. Wynika to z faktu, że zawody te zmieniły swój charakter. Dzisiaj elektrycy są potrzebni nie tylko do naprawy sprzętów elektrycznych, ale poszukują ich firmy zajmujące się na przykład instalacją systemów typu Smart Dom. Ważną inwestycją, jaką realizuje szkoła, jest wprowadzenie zmodyfikowanego systemu kształcenia na kierunku technik-mechanik. Programiści i operatorzy obrabiarek skrawających są w czołówce zawodów deficytowych, czyli takich, na które jest największe zapotrzebowanie.
Operatorzy znajdują zatrudnienie w każdej branży praktycznie w przemyśle i zapotrzebowanie wynika z rozwoju technologicznego, który widzimy na całym świecie, jak i w rodzimych firmach tutaj na terenie Podkarpacia.
Wiedząc, jak duże są potrzeby rynku pracy, w Z S T postanowiono zmodernizować nauczanie kierunku technik-mechanik. Jak to zrobiono? Na początku szkoła porozumiała się z przedsiębiorcami. Przedyskutowano, jakie są oczekiwania i możliwości obu ze stron. Zorganizowano szkolenia dla nauczycieli prowadzone przez specjalistów z branży. Teraz zdobyta wiedza pomaga nauczycielom lepiej prowadzić zajęcia z młodzieżą. Doposażenie maszyn i urządzeń C N C stosowanych w szkole wpływa natomiast na podniesienie umiejętności praktycznych uczniów. Z kolei system staży w firmach pozwala uczniom szkoły zapoznać się ze środowiskiem pracy zakładów, a pracodawcom ułatwia ich zatrudnienie.
Jesteśmy przekonani, że dzięki tej współpracy nasi uczniowie znajdą zatrudnienie w wielu firmach naszego regionu.
Profesjonalnego wsparcia szkole udzieliło w tym projekcie sześć rodzimych firm.
Co możemy zaoferować? Stabilne zatrudnienie, konkurencyjne wynagrodzenie oraz y, y, pomóc w znalezieniu własnej ścieżki kariery poprzez dofinansowanie studiów, kursów czy też nauki języków.
Firma ERCO jako członek Doliny Lotniczej od lat wspiera szkolnictwo zawodowe w Jaśle. Liczymy, że po realizacji tego projektu skróci się czas wdrażania absolwentów Zespołu Szkół Technicznych w Jaśle w naszej firmie.
ERCO jako pracodawca od wielu lat współpracuje ze szkołą i chce, aby młodzi ludzie poznali i pokochali zawód, który wybrali. Dlatego wspieramy najlepszych, sprawujemy patronat nad wybranymi profilami klas, organizujemy staże i praktyki na nowoczesnym parku maszynowym.
Zespół Szkół Technicznych w Jaśle to szkoła, która dzisiaj wyznacza kierunek nowoczesnej edukacji zawodowej.